Ej, zostawcie go! Co wy robicie? Zapomnieliście o zasadach? Co ja mówiłem o czujności? Przecież on może być wrogiem!
No co ty? Nie jestem wrogiem.
To kim jesteś?
Jestem Aang. Gdzie jestem? Skąd się tu wziąłem?
Sam powiedz.
Ej. Apa? Apa! Gdzie jest Apa?
Sokka? Widziałeś go?
Tak. Wcale nie jest dziwny.
Apa!
To jest mag powietrza.
Widzieliście Apę? Mojego bizona? 6 łap, rogi, brązowe strzałki, latający bizon. Latający bizon.
Nie musisz powtarzać. To jest ten jego
Apa! To jest bizon.